Czy będzie tutaj odznaka mistrzowska w tej bitwie? trzy dziewięćset. No, sprawdźmy to, sprawdźmy to. Namieszał przeciwnikowi i, i wyrwałem za osiemset od artylerii. Siemanko, widzę, witajcie. Chyba popełniłem dosyć spory błąd, ponieważ poprosiłem o wasze sugestie, jakim czołgiem zagrać i najbardziej łapkowanym, jednym z popularniejszych komentarzy to jest komentarz, żebym zagrał A M X-em C D C, e, więc przed wami ten oto pojazd ósmego tieru premium. Zobaczymy, czy będzie aż tak tragiczny. Przypatrzmy się na statystyki, bo to jest dosyć ciekawe. czterdzieści siedem bitew, tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć średnich uszkodzeń i nie mam odznaki mistrzowskiej, więc fajnie by było wbić tą odznakę mistrzowską na tym odcinku. Czy to się uda? Zobaczymy. Załoga z Batchata plus jeden denerwujący załogant, to trzeba wspomnieć o tym czołgu, e, który musimy sobie dorekrutować. Wyposażenie standardowe, modyfikacji polowych nie mam, bo wtedy jak ja grałem, to nie było. Mamy około sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt dziewięć procent biegłości. Zobaczymy, e, czy uda się zagrać jakieś fajne bitwy. Studzianki. E, trzeba tym czołgiem de- definitywnie snajpić, ponieważ nie mamy kompletnie żadnego pancerza. E, porównajmy ten czołg przykładowo pancerzem do T V P K. T V P K mówimy, że to jest papier, ale T V P K potrafi coś odbić, tak? A M X C D C tak naprawdę nic nie odbija. Za to mamy no, całkiem dobrą mobilność, działo, które ma ok D P M. E, porównajmy taki D P M do K P Z. K P Z przykładowo na ósmym tierze ma chyba o dwa albo trzy strzały więcej może oddać na minutę niż ten pojazd. E, a przypominam wam, że K P Z tak naprawdę też potrafi według mnie o wiele więcej pocisków odbić niż taki A M X C D C. A M X C D C to jest po prostu premka starej mety. Kiedyś była całkiem znośna, całkiem w porządku. Tak samo jak kiedyś F C M pięćdziesiąt T według mnie był bardzo fajny. E, tak na dzisiejsze czasy, czyli na taką metę, gdzie bardziej się liczy pancerz wieży, gdzie liczy się ogólnie pancerz, no po prostu A M X C D C no raczej mocno odbiega, e, od takiego, no znaczy od dobrego czołgu, no bo po prostu są nowe czołgi wprowadzane, które nie dość, że mają mobilność, no to przykładowo jeszcze mają pancerz i jakiś kosmiczny D P M, e, albo inne parametry, które po prostu przewyższają tego C D C K. E, jeżeli chodzi o działo, no to mamy tutaj działo, które ma tysiąc metrów na sekundę, prędkość pocisku dwieście dwanaście penetracji, chciałem dać strzał i średnie uszkodzenia to jest dwieście czterdzieści, a na goldzie tej penetracji jest dwieście pięćdziesiąt dziewięć i dwieście czterdzieści damage'a. Nasz buras w tym krzaku będzie świecić te wszystkie czołgi. O, przebiłem lisa w ogóle po wieży, fajny strzał. E, no, jeżeli się pytacie o moją opinię na temat C D C K, to kiedyś całkiem ok, teraz raczej dosyć mocno, e, słaby, poniżej przeciętnej ten czołg i naprawdę trzeba się mocno napocić i sporo pomyśleć, żeby robić jakieś dobre wyniki. No, takim buraskiem mamy magazynek, mamy strzały, które oddają trzysta sześćdziesiąt uszkodzeń, jesteśmy też bardzo mali, a C D C no, pewne wymiary posiada, nie jest aż taki fantastyczny, jeżeli chodzi o kamuflaż i to jest, e, taki niby med, który powinien być albo lightem, e, albo w ogóle nie powinien być w grze według mnie, e, ale no jest taki C D C sobie, polecam go oczywiście wymienić, chyba że zmienię swoje jakieś jakoś zdanie, Po tych bitwach, które rozegram, pewnie dwie, trzy bitwy jeszcze zagramy. No to może zmienię swoje zdanie, ale no, no, sądząc po tej bitwie i potem jakby, wiecie, rzuciło mnie na dziesiąte tiery i tu już za bardzo, za dużych szans nie widzę do siebie, może będzie jakaś, będzie jakiś fajny pokaz umiejętności tego pojazdu. No na razie muszę przyznać, że całkiem mogę posnajpić, o. E, I mamy tysiąc sto darmowych uszkodzeń. Jednak to bardzo szybko możemy stracić te nasze punkty wytrzymałości przy delikatnym błędzie i delikatnym złym wychyleniu. Na M X pięćdziesiąt B wjechał do środka, ale zobaczcie, że tutaj, jeżeli on teraz podjedzie, to ja będę mieć na niego, na niego przestrzał. O właśnie. Fajna miejscówka, taki trik. Ja często korzystałem z tego właśnie podniesienia, jak grałem V-ką na tej mapie, to wtedy właśnie czołgi, które wjeżdżały sobie tu do środka, myślały, że są bezpieczne, a ja przez ten dach oddawałem pestkę. Przez kilka sekund jestem zaświecony, ale i tak decyzja moja, żeby pojechać po prostu w stronę tej linii J i K. Tam za bardzo przeciwnik nie może mieć, no bo tak, Skorpion jest tutaj, wszystko jest zaświecone, wszędzie wszystko widzimy, więc tylko i wyłącznie Skorpion został na tej flance. Zajmiemy sobie na przykład linię jeden, to wtedy będziemy mogli sobie podjechać pod te budynki i potem strzelać te czołgi w plecy najprawdopodobniej, więc trzeba to wykorzystać, wykorzystać naszą mobilność, która jest bardzo dobra. Zobaczcie, jak ten czołg fajnie jedzie, już sześćdziesiąt kilometrów prawie że na godzinę, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć. Dobra, zaryzykuję tym ruchem. Jest taka możliwość, że przeciwnik na przykład się wrócił, jakoś ustawił się pod to, ale według mnie tu będzie raczej osamotniony Skorpion i nawet jak zbiorę od tego Skorpiona, to ja chcę zająć tą mapę, bo moja drużyna po prostu się boi tu gdziekolwiek przejechać, a według mnie jak najbardziej możemy to zrobić. Aha, jest U D S tam, no to ja mam spota, ale na całe szczęście nie zebrałem. No i teraz w sumie nie mogę za bardzo dalej podjechać przez tego U D S-a. Chociaż teoretycznie linią krzaków tak jakoś mógłbym podjechać, tylko że potem jak podjadę pod ten budynek, to U D S będzie mnie wyciągać. O, zobaczcie, kogo znalazłem, Skorpiona. Dostał pestkę ode mnie. Mój pierwszy strzał, jaki przyjąłem, to jest od razu Amorak. <laughs> To nie świadczy dobrze. No nie wiem, czy ryzykować i spróbować teraz podjechać pod ten budynek. O, widzicie, kogo ja tu widzę? On chyba też będzie po mojej asyście. Dostał, ja raczej nie jestem zaświecony, bo mam krzaki przed sobą. O, jest face. Tyłem. Aj, niestety nie udało się tego trafić, dobrze. Nie ma U D S-a, moi drodzy. Wutek tu podjeżdża sobie. Ja zaryzykuję i może coś przyspotuję, <laughs> jakkolwiek to zabrzmiało. Czyli chcę podjechać pod ten budynek i na pięćdziesiąt metrów zaświecić Buraska. Ewentualnie jakieś inne czołgi, nie wiem, Leoparda gdzieś z tyłu. Chyba będę bezpieczny, ale takiej pewności nie mam. O, nikogo tutaj nie ma. A Leopard jest tam. No to mogę się wcelować tego Leoparda. Pytanie, co się stało z Buraską? Leoparda też już nie ma. Buras chyba za torami jest, za tymi krzakami.
Dobra. Właśnie, mamy Buraska. Oddajemy strzał, to wchodzi. No i zebrałem też dwie pestki. Widzicie, Buras tak szybko zrobił na mnie siedemset damage'a, a ja oddałem jeden strzał za, uwaga, dwieście czterdzieści, tak? Za dwieście siedemdziesiąt jeden akurat mi... Nie, za ile mi polosował? dwieście czterdzieści cztery. No to jest ogromna różnica jakby pomiędzy tymi czołgami. Nie wiem, czy to widzicie. Medal wsparcia, odznaka drugiej klasy. No, jestem ciekaw w sumie, jakie to ma wymagania na odznakę mistrzowską, bo zrobiłem osiemset osiemdziesiąt cztery E doświadczenia i tylko drugiej klasy. Myślałem, że to będzie mieć dosyć niskie wymagania i też z biegłością spadłem, czyli wymagania wzrosły na ten czołg od momentu, jak ja ostatnio grałem, to ciekawe. Lecimy jeszcze dalej dwie bitwy, a zarobkowo chyba mogliście sobie zobaczyć i zapauzować. Tak to się prezentuje, tu jeszcze było dużo jakichś dodatków, rezerw i tak dalej. O, szóste tiery, moi drodzy. Naprawdę. I K W pięć po drugiej stronie. Lansen. Ja mogę zagrać według mnie agresywnie, czyli pojedziemy sobie na linię K zero, tam są fajne krzaki i tak dalej, tylko chciałbym mieć trochę wsparcia ze strony mojej drużyny. Nie wiem, czy on T trzy cztery sto będzie snajpić, a kto tu jedzie ze mną? T trzy cztery osiem pięć, V K. No mimo wszystko i tak przejadę w pierwsze tempo. Zaraz wam zaprezentuję, co ja chcę zrobić. To też jest zależne od tego oczywiście, jak przeciwnik zagra, ale jak sobie przejadę w pierwsze tempo właśnie tu, to powinno być ok. Też mogę kogoś zaświecić, dostać coś po asyście, ale mogę zebrać. To jest fajne, akurat ta mobilność teraz mi się naprawdę przyda, żeby nic nie zebrać na przejeździe i zająć kluczową pozycję. Mamy Super Hellcata. Dobra, celujemy. Ten czas celowania jest całkiem przyjemny, powiedziałbym, ale też oczywiście nie jest on jakiś nie wiadomo jaki. Dobra, czterdzieści trzy schowany, ale mamy Ebra i tego Ebra trzeba fokusować w pierwszej kolejności. A czterdzieści sześć, przepraszam, to było. I teraz taka typowa zagrywka na tej mapie. Nie wiem, czy to uda mi się wam zaprezentować, ale jeżeli jesteśmy czołgiem średnim, lekkim, podjeżdżamy sobie do czerwonej linii tutaj w tym miejscu i szukamy właśnie jakichś drzewek, krzaczków i zaraz będziemy się wychylać mniej więcej przez te krzaki, co tutaj są. I patrzymy, czy ktoś jest tu wychylony. Często tu jest po prostu ktoś wychylony. Cofamy się za krzaki i oddajemy jakiś strzał. O, przykładowo może to akurat weszło. Zobaczmy, czy ktoś tam jest. Można sobie przewalić te drzewka, można jeszcze bliżej podjechać i sprawdzać po prostu. Bardzo często ktoś stoi gdzieś w tym miejscu i może darmową pestkę od nas dostać. Zobaczcie, A cztery sześć podjeżdżało, ja strzeliłem i nie zostałem wykryty po strzale, po prostu korzystając z tych krzaków i wypchnęliśmy go z tej pozycji. Tak samo, naprawdę, uwierzcie mi, dużo czołgów tu się wychyla i tak łatwo możecie je wyciągać, że tak powiem. Niestety jestem zaświecony.
Ale muszę chyba wejść w tą wymianę, w sensie spróbować strzelić tą T trzy cztery. Szkoda, że nasze czołgi lekkie, jakby tu jest E B R, który mnie spotuje, obstawiam. I chciałbym, żeby ktoś po prostu po niego podjechał. Ja pomogę, ja przy snajpie. O, widzicie, o to mi chodziło. No super, że nasz E B R go zaświecił. Ja też zostałem wykryty. No. Niestety ta sylwetka, to, to te gabaryty tego pojazdu powodują, że nie jest tak łatwo się schować. W szczególności, że gdziekolwiek przeciwnik nas strzeli, to nas przebije. Akurat tu gdzieś, nie wiem, jakieś końcówka gąsienic chyba. Mam nadzieję, że nikt mnie teraz nie zaświeci. Nasza fałka jest chyba cały czas zaświecona. Nasze T trzy cztery podjeżdża, może kogoś wykryje. Ja czekam na to. Ten Super Hellcat nieźle się ustawił. Właśnie nasza fałka padła. Aj, nie trafiłem. Ja potrzebuję teraz jakichś spoterów. Samemu, no nie, chyba nie mogę tak agresywnie podjechać, bo to jest zbyt ryzykowne. O, jest Sherman. Dostał, super. Mogę rozwalić ten budynek, on jest zniszczalny w razie czego. Ale może on podjedzie? Dobra, rozwala. Aha. <laughs> Lansen się tu pojawił, dobrze, to jest ósemka. Ważne będzie właśnie, żeby sfokusować tą ósemkę, bo te ósemki w tej bitwie mają ogromne znaczenie. No tylko trzeba trafić. Nie wiem, pokażesz się tym? Świetnie się pokazujesz. Lansenem. Dawaj, dawaj, jeszcze jakiś strzał. Aj, prawie w tego Shermana to weszło. No. O, to weszło, super. No w sumie to jest strzelanie na pięćset metrów, więc no sporo czołgów miałoby ogromny problem. No dobra, ale już nie ma tych dwóch czołgów. sześć do czterech, wygrywamy. Chyba zjeżdżam na dół. Chyba już decyduję się, bo dużo czołgów jakby popadało albo jest po drugiej stronie, więc mogę sobie pozwolić na takie zagranie. Co prawda i tak muszę całkiem uważać. Dobra, nadal to też cztery jest tu, nie wiem co jest z tym lightem, ale ja wyjadę mu na bok. Zostałem wykryty, light się pojawił na wprost. Ktoś go musi dobić, mam nadzieję. Ja strzelam do tego T trzy cztery. Właśnie problemem C D C K jest to, że łatwo C D C K staranować, bardzo łatwo. Więc trzeba będzie na to uważać. Nawet obstawiam, że szóste tiery by mnie lepiej taranowały niż ja ich. Aj, to nie weszło. Mogłem skupić do końca ten strzał, ale i tak jeszcze jeden mogę oddać. Dobra, jedziemy dalej. Została jedna artyleria, dwa razy niszczyciel i to jest Challenger i Su sto.
<laughs> Nie trafiono w pancerz, chyba w pierwsze kółko. Jestem wykryty. Dobra, to weszło. Ewentualnie mogę zebrać raz o Su sto. Ale tylko raz. Dobra, chyba zniknęliśmy ze spota, bo Su sto nas odpuściło. Albo się wystraszyło. I rozwaliliśmy Su sto, trzy tysiące siedemset. Czy będzie tutaj odznaka mistrzowska w tej bitwie? trzy tysiące dziewięćset. No, sprawdźmy to, sprawdźmy to. No gdzie tam? Odznaka drugiej klasy. A chociaż myślałem, że pierwszej klasy będzie. trzy tysiące dziewięćset, tysiąc czterdzieści siedem expa i to jest odznaka drugiej klasy. Wsparcie, duży kaliber. Aż nie chce mi się wierzyć, jakie to ma wymagania. Pewnie brakowało mi kilka expa na odznakę pierwszej klasy. No dobra, no ale próbujemy dalej. Himmelsdorf to tak naprawdę jest jedyna taktyka. No może jest druga taktyka, czyli pojechanie na torów, ale takim mobilnym czołgiem powinniśmy trzymać się raczej górki i spróbować coś z tej górki posnajpić. Musimy być ekstremalnie uważni, jeżeli gramy tym czołgiem właśnie, bo bardzo ważne jest to, jak będziemy się wymieniać, a na takim Himmelsdorfie sporo będzie takich bezpośrednich starć z przeciwnikiem i to jest właśnie jakby główny, znaczy główny styl grania tego typu czołgami, czyli bardzo uważamy na to, jak się wymieniamy. Najlepsze dla nas wymiany są takie, kiedy my strzelimy i nic nie zbierzemy. To jest podstawa. No dobra. No i co my tu mamy? Skorpiona, Sanlaka. Może uda mi się strzelić w Skorpiona, ale muszę potem uważać. Będę wykryty po strzale. Albo nie. Patrzcie, Skorpion coś taki... Nie wiem, w trybie snajperskim chyba stał cały czas i nie ogarnął, co się dzieje. O! Może uda mi się jeszcze jeden strzał oddać? Nie. Dobra, na górkę wjechał Lis. Nasz L C jeden w ogóle jak sobie zjechał. Oj, ale my tutaj, że tak powiem, dusimy przeciwnika, dojeżdżamy go. Mamy Lisa, Patriota, Patriota. I tak naprawdę to teraz my mamy ogromną inicjatywę. Wykorzystujemy mobilność i to, że Lywe jest bardzo spóźniony, Lis też, ten nasz L C event trochę namieszał przeciwnikowi i, i wyrwałem za osiemset od artylerii. To jest to, widzowie, to jest zero pancerza, każda pestka od arty. Na Himmelsdorfie, czajcie to, na Himmelsdorfie dostałem od arty za osiemset. Aż nie chce mi się w to wierzyć. Tak się właśnie kończy granie C D S-kiem.
No dobra, jest jeszcze jeden wątek, o którym zapomniałem wam powiedzieć, a powinienem. E, otóż od jakiegoś czasu mam współpracę z grą World of Warships. Nie z World of Tanks, ale World of Warships. E, I jeżeli chcecie wspomóc mnie jako streamera, to możecie zarejestrować się z linku, który będzie w opisie albo w komentarzu. Wrzucę wam. E, I po prostu, znaczy problem jest taki, że jeżeli macie konto w Wocie, to automatycznie macie konto w World of Warships i ten sam e-mail jest zarejestrowany. Ale jeżeli chcielibyście tam pograć sobie albo stworzyć inne, osobne konto do World of Warships czy coś, to wam po prostu polecam. E, Jeżeli zrobimy cel, czyli dwieście pięćdziesiąt rejestracji, to robię kolejnego streama podobnego do tego streama z Just Dance, jeżeli kojarzycie, ale zrobimy z jogi, e, z Julią. Będę, będziemy robić jakąś jogę, coś. E, Ja jestem totalnie sztywny i drewnem, więc może być, może być to śmiesznie. Po prostu e, chciałem to wam ogłosić, bo to już od jakiegoś czasu jest na streamie, a na YouTubie o tym nie wspominałem. No dobra, ale wróćmy do bitwy, koniec tego gadania i jakichś rzeczy. E, Zabrałem od Isa, to było to, czyli zła wymiana, bo ja dostałem pestkę i co prawda raz strzeliłem, ale i tak to była tragiczna wymiana dla mnie. Był Lywek, którego mogliśmy strzelić, nie wiem, czy Is strzelił, Is chyba nie strzelił. No właśnie, teraz dopiero strzelił. Eee, niestety, ale jest za jakimiś wrakami i nie można go wyciągnąć. On może mnie... Nie, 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 proszę, żebyś mnie nie skończył. Lywę z drugiej strony też. What? Ja tą pestkę przyjąłem za zero w gąski? To teraz R N G się trochę odwróciło, ale i tak, no pestka za osiemset do arty to jest podsumowanie tego odcinka chyba. Ale miałem szczęście w sumie, że ten lewem jest strzelił za zero. Wydaje mi się, że on po prostu za nisko... Chciałem wam pokazać, gdzie strzelił, a zebrałem do F C M A. No trudno. Dobra, to było na tyle na tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się on podobał, czego się dowiedzieliście albo zobaczyliście, jak to jest grać z C D S-kiem. Na pewno mam jedno więcej wyzwanie do zrealizowania w tej grze, czyli wbicie odznaki mistrzowskiej. No i w sumie to chyba tyle na dzisiaj. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, polubić tego materiału. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. To elo.